Czy są tutaj fani Gry o Tron? Słuchajcie, zobaczcie, co ja tutaj mam w ręku. To jest kolekcja limitowana od Urban Decay. Przepiękna paleta. Każda z Was może zostać królową Siedmiu Królestw i posiąść taki tron, który znajduje się w limitowanej palecie. Zobaczcie, jakie przepiękne są tutaj kolory. Zupełnie cztery inne kolorystyki i ja dzisiaj musiałam koniecznie zdecydować się na tą pierwszą na górze. Będzie to makijaż zupełnie w innym wydaniu. Stwierdziłam, że będę dzisiaj ryzykowała, zrobię zupełnie coś innego, czego się po mnie nie spodziewacie. Makijaż zacznę od kredki. Z racji tego, że będzie to makijaż graficzny, to wyrysuję sobie najpierw kształt oka i zaczynam tutaj od aplikacji kredki pod linią rzęs. I prowadząc tą linię, pamiętajcie, że ona ma być przedłużeniem dolnej linii rzęs i ja sobie delikatnie wyciągam tutaj ten kształt oka. Tą samą kredkę nabiorę za pomocą precyzyjnego pędzelka do linera i jeszcze bardziej precyzyjnie wyostrzę ten kształt. Zaczynam od tej linii, bo to sprawi, że ten makijaż będzie bardziej symetryczny. Dokładnie to samo będę robić tutaj w wewnętrznym kąciku. Teraz przechodzę na górną powiekę i tą samą kredkę nałożę przy linii rzęs. I łączę to sobie z tym rysunkiem, który przed chwilą wyszkicowałam. I tutaj wewnętrzny kącik zaznaczam tak, aby nie złączyć ze sobą góry i dołu. Teraz jeszcze tą samą kredką i pędzelkiem od zewnętrznego kącika wyrysuję sobie kształt załamania powieki i nie dojeżdżam do samego końca, tylko staram się, żeby ta linia zanikała. To ma być tylko taki mój punkt odniesienia, który za moment będę wypełniać. Nabieram czarny cień i będę wypełniała linię rzęs tym czarnym cieniem. Ten cień idealnie przykleja się do tej wcześniej nałożonej kredki. Teraz przejdę do chyba najpiękniejszego odcienia z palety, czyli do tego niebieskiego. I tym cieniem zaznaczę dolną linię rzęs. Mimo tego, że cienie są brokatowe, to zauważcie, że nie osypują się. Nałożyłam je na wcześniej zaaplikowaną kredkę, więc one idealnie się przyklejają do tej kredki.
Teraz będę przechodzić tą górną kreską delikatnie właśnie w tą czerń. Chciałabym, żeby tutaj ten niebieski zajmował największą ilość miejsca, aczkolwiek żeby ładnie przechodził w ten czarny odcień, żeby to nie było takie odcięcie kolorów, tylko ładne przejście jeden w drugi. Także zmniejszam tą intensywność cienia w miarę pójścia właśnie ku górze. Ok, teraz przejdę sobie do takiego mniejszego pędzelka do blendowania i jednak zdecydowałam się nabrać odrobinę tego cienia brzoskwiniowego, żeby troszeczkę rozetrzeć ten dół, ta linia nie była aż tak ostra. I to samo sobie zrobię tutaj na górnej powiece. Przejdziemy sobie do takiego bardziej precyzyjnego pędzelka i nabiorę sobie ten srebrny odcień. Będę go nakładać na tą przestrzeń górnej powieki, na której jeszcze nie nałożyłam żadnego cienia. I nakładam go bez żadnej bazy. Tutaj właśnie chcę zachować tą precyzję w tym miejscu, żeby jednak te kolory były odcięte, żeby był to taki bardziej graficzny efekt. I zostawiam sobie jeszcze tą przestrzeń w wewnętrznym kąciku oka. No słuchajcie, właśnie zdałam sobie sprawę, że nie użyłam tych cudek! To są miecze z prawdziwej waleriańskiej stali. Nie no, oczywiście żartuję. Miecze inspirowane, oczywiście repliki miecza Jona Snowa i Aryi Stark. Koniecznie muszę ich użyć teraz. I nabiorę jeszcze odrobinę tej czerni i zmieszam z tym odcieniem brzoskwiniowym i troszkę jeszcze wyblenduję to załamanie powieki ku górze, tak żeby to był taki bardziej przydymiony efekt. Teraz wezmę sobie kredkę o nazwie Winterfell Snow. Te wszystkie produkty mają nazwy, które idealnie odzwierciedlają, po prostu idealnie kojarzą się z serialem. Jeżeli ktoś ogląda, to jest to świetnie dopracowane. I nakładam ją sobie właśnie tutaj w linię wodną. I teraz jeszcze na tą kredkę nałożę cień White Walker. On się trochę właśnie odbija ni to na biało, na niebiesko, więc idealnie będzie się wtapiał w tą kredkę i jeszcze, oj, zobaczcie, jak on podbija ten efekt.
Teraz biorę sobie taki bardziej precyzyjny pędzelek i nałożę na górną powiekę, tak samo jak tutaj na linię wodną. I zobaczcie, to jest po prostu kolor, jaki miał smok Daenerys po przemianie, kolor jego oczu. Jeszcze skusił mnie ten odcień połyskujący, który wygląda wręcz jak takie zmrożone płatki śniegu. I nałożę go palcem jeszcze na powiekę. Makijaż oka prawie skończony. Teraz jeszcze wystarczy intensywnie wytuszować rzęsy, żeby podkreślić ten efekt. Oko skończone, więc przechodzimy do wykończenia makijażu cery i tutaj dalej pozostajemy w tematyce oczywiście Gry o Tron. Paleta Mother of Dragons, czyli paleta rozświetlaczy. I zacznę sobie najpierw od aplikacji tego odcienia brązowego, który delikatnie wklepię na wcześniej wykonturowany element twarzy. Chodzi tylko o takie podbicie, żeby z boku później te wszystkie kolory rozświetlaczy jeden przez drugi ładnie przechodziły. Zmieszam te dwa odcienie, odrobinę tego złota z tym różem i aplikuję na szczyt kości policzkowej. I do wykończenia tego makijażu wybrałam pomadkę o nazwie Wild Walker. Zobaczcie, jaki przepiękny kolor. Nikt już więcej nie będzie używał tej pomadki, nałożę ją sobie bezpośrednio. Makijaż skończony, ale to nie koniec mojej przemiany. Jeżeli wiecie, jaką postacią zainspirowałam się do stworzenia tego makijażu, koniecznie dajcie znać w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku.